To skrzyżowanie śmierci, mówią mieszkańcy Wilczy w powiecie gliwickim, a chodzi o skrzyżowanie na drodze krajowej numer siedemdziesiąt osiem pomiędzy Wilczą a Pilchowicami. Notorycznie dochodzi tam do wypadków. Szefowie powiatu od kilku lat walczą o to, by przebudować to newralgiczne miejsce, a przynajmniej zainstalować światła. Wczoraj odbyło się spotkanie z mieszkańcami w tej sprawie. Czy znajdzie ona swój szczęśliwy finał? Zobaczcie Państwo sami. To właśnie to skrzyżowanie spędza sen z powiek mieszkańców Pilchowic i Wilczy w powiecie gliwickim. Przecina drogę krajową siedemdziesiąt osiem z drogą powiatową i notorycznie dochodzi tutaj do wypadków.
Żeby przejechać przez tą drogę, to trzeba czasami od pięciu do dziesięciu minut czekać. Niebezpieczne i dla dzieci, które idą do szkoły, bo po prostu muszą z dolnej wsi, z tamtej strony przejść tutaj do szkoły i skrzyżowanie to jest bardzo niebezpieczne.
Pytam się cały czas, ile jeszcze musi istnień ludzkich tam zginąć, ile tam musi jeszcze ofiar być, żeby ktokolwiek wreszcie pomyślał o tym naprawdę trzeźwo.
Interweniowali mieszkańcy, interweniowali rajcy i sołtysi.
Już ileś razy głosiłem na wszystkich zebraniach, już to w ogóle około dziesięciu lat to trwa. No i zawsze albo to, albo tamto.
Jestem radną ostatniej kadencji i praktycznie jest to temat, który przewijał się na prawie każdym, każdej sesji czy komisji.
Już tyle wypadków, że głowa boli.
Mhm.
Wielkie obiecywanki były, nawet gazetę mam w domu, co pan Dąbek obiecywał światła.
Mhm. I nadal ich nie ma.
Nadal ich nie ma.
I właśnie przywołany do tablicy wicestarosta Waldemar Dąbek zorganizował wczoraj spotkanie z pilchowiczanami w sprawie feralnego skrzyżowania.
To jest bardzo ważny temat już od ośmiu lat. No i to jest przykre, że nie umiemy sobie z tym problemem poradzić.
Od lat Starostwo Gliwickie wysyła do zarządcy drogi, czyli do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, monity w sprawie przebudowy skrzyżowania i instalacji świateł. Niestety ta wciąż z uporem odmawia z powodu braku kasy.
Ja zwracałem się już do wszystkich, od premiera do, do marszałka Sejmu, do wszystkich naszych posłów przez te osiem lat. Była nawet blokada tutaj cztery lata temu, no ale widocznie, widocznie te skrzyżowanie jest mało istotne dla Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad.
Czy rzeczywiście tak jest? Zapraszamy na jutrzejszy raport reportera, w którym wyjaśnimy tę sprawę.